Ty wszedłeś na serwer i się coś popsuło.
Zacięło mi się coś.
No, ty no wszedłeś na serwer i zaczęło się ciąć.
Czekaj, bo się musi droga zalo- zalogować. W sensie <laughs> stworzyć.
Nie, ale bez kit, no wszedłeś na serwer, zaczęło się ciąć i patrz na górę, ile jest ptaków, ty. To nie, tope, nietoperów. I one spadają i zaczęły ciąć grę, czaisz to?
Ty, to, to nie są nietopery, co to jest?
Co? To są nietopery, pa ile ich na ziemi leży.
To są Batmany, po jakie duże.
No ale patrz, ile ich tu...
Ej, co to le... Kogo to bro...
Co się stało?
To moja broń? Oje.
Tak, to twoja, bo się vlogowałeś, no. Ale no stary, zalogowałeś się i przyniosłeś nietopery ze sobą.
Ty nieżywy, nie... A nie, to jest naklejka.
Dobra, pytanie, pytanie, czy my przenosimy nasze uzbrojenie na drzwi w tym?
Nie, co to?
Chyba tak, co?
To ja niech się droga załaduje, bo mi się podskakuje wszystko.
A przenosimy?
O kurde.
Przenosimy, przenosimy?
Czekaj, gdzie, gdzie to jest droga? Gdzie tu powinna być droga?
Eee, z tyłu samochodu. Tego naszego.
Bo ja nawet słupów nie mam, ja nie wiem.
O, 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 nie, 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 nie tak! Co żeś zrobił? Nie rób tego, jak ja montuję drzwi nowe. Znaczy drzwi.
Cicho, bo tu kurde robię alufelgę profesjonalną. O kurde, ale to będzie ty. Robimy po profesjonalnemu.
No nie rób tak, no.
Co?
No montuję drzwi przecież. Armor na drzwi montuję, ty żeś mi...
Poczekaj, pak, Peter, będziesz miał stabilne koło, zobacz co się dzieje. O kurde.
Ty mi samochodem ruszasz.
Co ty paletę w oponę wsadzi? O.
Czekaj, bo montowanie tej palety to jest tragedia jakaś. No, nie mogę! Który raz już przymie- przymierzam paletę do drzwi i zabierasz koło.
Co? Czepiasz się, to są rzeczy ważne, ważniejsze trzeba zrobić, a nie.
Kurde, i krzywo jest, widzisz?
Aleś krzywo <laughs> zrobił, kurde.
Ja, dawaj mi te drzwi, kurde. Okej. No. Co to było? Co żeś wystrzelił?
Jeszcze nic. Spoko. Co, już, że coś się rusza, to że ja wystrzeliłem.
No nie, no coś poleciało, no nie mogę drzwi zam... Pa.
Tu nic, tu nic nie ma.
No jest paleta, no.
No nie ma nic.
No jest John Paleta. O, z nietoperzem nawet.
No kurde, nic tu nie ma, pa.
Bo nietoperza w drzwiach. No jest!
No nie ma palety, jest same drzwi, drzew jest samo.
No.
Same drzwi, same, same drzwi są.
No i jak nie ma? A... Dalej nie ma?
No nie ma.
Czekaj. A paletę teraz widzisz? O, widzisz tu paletę, co leży?
Nie, nie widzę palety. Znaczy tu leży, no.
No tak, no ta paleta tak. No i teraz ją montuję. Obracam. Tu.
Widzę same drzwi ruszasz.
No jak same drzwi, jak jest paleta? No nie mogę. Dobra, czyli muszę przymocować do zamontowanych drzwi chyba. O, powiedz, że teraz widzisz tę paletę na drzwiach, bo...
No, teraz widzę.
No, dobra.
A, bo to jest skrzynka w kiblu rozwalona, ty.
No, to już wiemy, czemu nam laguje. Bo trochę, mam wrażenie, że mo mogą być trochę krzywo te palety, ale tragedii nie ma.
I tu mamy stary za... O kurde.
Dobra, mamy, mamy nasze te, nasze uzbrojenie na drzwiach. Czy my czegoś potrzebujemy jeszcze, czy już możemy spadać?
Ja bym jeszcze na dach dał.
Ty, ja nie wiem, czy, ja nie wiem, czy ja bym...
Meteoryt. Ło! Ło!
Nie wiem, czy bym chciał na dach dawać. To był kiedyś nasz samochód. Teraz to jest, kurde, katapulta Łajmiego.
Kapatapulet. Ta, ten. No nie mogę...
O, ale...
Spsuło. O, mam.
Wracając, nie wiem, czy chcemy dawać tu paletę, bo patrz.
Aha, bo tu jest... Dobra, wieżyczka. Ale to może być z boku.
I tu jest więcej takich włazów. Takie okna to można otwierać.
No bo to jest wywiecznik.
Kurde, dobra. Dobra, to, to niepotrzebna nam ta, ta. To tutaj paleta. Tu do tyłu nie dawaj, bo tam jest okienko na chatę.
Aha, dobra, to damy na tylne drzwi.
O, kurde, jest uzbrojenie, dobra. Ty, albo zamiast na tylne drzwi to patrz.
<laughs> No i żeś zepsuł, ja tak równo przykleiłem.
Nie no, patrz, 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 patrz. Zamiast na tylne drzwi to zrobić schodek. Też może być.
Weź ten schod. Nie, no dawaj na drzwi na razie, potem będziemy myśleć.
O.
No i wygląda jak kupa.
Nie, dobra. <laughs> Dobra, to dawaj ten, no.
Teraz to daj tak równo jak było.
O, zrobiłem jeszcze bardziej równo od ciebie, patrz. Patrz, jakie mamy drzwi, stary, wypasione, drewniane. Dobra, ale musimy y, zdobyć kanapę na tył samochodu. Tak więc dawaj, pakuj się, chcesz kierować?
Yy, nie, ja idę na pakę.
Ale tam nie ma jeszcze na co usiąść, to ja nie wiem, czy jest sens. Serio wziąłeś sztabkę złota?
Ale ja ten. No bo znalazłem, ja tu wchodzę. Ja muszę tu spróbować, jak to się jedzie. Ja pierdzielę, ale się czuję teraz jak gustlik w czołgu, nie pa. Pyk. Otwarte, nie? Widzisz to?
Widzę to, no.
Ej, co jest? O, cyk, rzucony granat.
<laughs> Dobra, jedziemy. I nie wiem, czy nie, czasem nie umożliwiasz nam... No chyba przez to nie możemy jechać za bardzo, wiesz?
Jak to?
No bo blokujesz samochód.
Kurde.
To musisz mieć na czym usiąść. Dawaj, wbijaj, tu drzwi ci otwieram i jedziemy, bo paliwa nie ma. A jesteś pewien, że tamtego silnika nie możemy tu wpakować?
Możemy chyba, tylko by trzeba było co?
Musielibyśmy mieć paliwo.
Zmienić paliwo by trzeba było.
To ja proponuję po prostu na razie jechać, znajdziemy statek, zaopatrzymy się w paliwo i później będziemy zmieniać silniki. Tylko tak się zastanawiam, czy może nie, nie lepiej byłoby wrócić może po ten silnik, żeby go na pakę dać chociaż. Bo tam jest już statek przed nami. Byśmy przy statku sobie na, y, zmodyfikowali samochód. Dobra, wracamy. Ale driftować driftuję, dobra.
Czekaj, tam mieliśmy co? Olej mieliśmy zalany i paliwo też mieliśmy zwykłe zalane.
Paliwo i... no w sensie olej i gaz, no.
No to w sumie wystarczy tylko...
Nie, diesel. Mi to był, no to był, to był silnik autobusowy, autobus jeździ na diesel.
Diesla mieliśmy? No to kurde, to od razu powinniśmy przerzucić.
Dobra, trzeba ten silnik wy... Jak żeś ładnie tą kratkę pomalował, kurde, chyba że taka była.
Nie no, pomalowiłem.
Malo... Pomalowy... Po, pomalowił. Ile to jest? osiem sześć litra wody, dobra. To nie idzie?
O, o, czekaj. O.
O! Zamont... Nice.
Ty, ładnie siedzi, nie wystaje.
Ch- chodnicę daj. Co jest grane?
O, patrz. <laughs> Jest, jest, jest chodnica. Tu jest, stój, grill, grill.
No to nie, on mi tam, on mi tam wpadł, ja go nie mogę wyciągnąć. Nie da się tego założyć.
Na pewno? To może to nam blokowało.
Tak.
I jedziemy do statku, dawaj.
Najwyżej się raz żyje się. Będziemy płakać.
Tyle, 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 że, tyle, żeby dojechać.
Uuu, mam. Ale mam silnik pod nogą, ciepło.
Co masz? A, <laughs> grzanie nóg, chłopa. Grzanie foteli. A tu pa, jakie mamy też pokrywę na silnik. Tu, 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 tu na środku.
Ale idzie, idzie, nie? Idzie.
Ło! <gasps>
Co ty gadasz? <laughs> Kurde. Skrytkę mam.
Chłopie, no, taką kurde silnik tam, ma, tam jest. No, ale idzie lepiej niż, niż z tamtym, więc fajnie.
Ło! Panie!
Co żeś zrobił?
Chciałem głowę wystawić przez, przez wieżyczkę.
Hamuję, ale powiem ci, że kurde, te hamulce w tym, w tym, tym naszym samochodzie to, to nie najlepsze.
Panie, do bana z takimi, ty, z taką wieżyczką.
Nie no, biegniesz, bo to szkoda paliwa. O, drzewo!
E, panie, panie, kurde, nowe auto. Malowałem jeszcze dzisiaj rano, no.
O, kaktus!
Co za chłop.
Kurde, no nie moja wina, no. Wyrasta z podziemi tak na, nagle. Dobra, pytanie, od której strony będzie wejście, chyba od tej drugiej tutaj.
Gdzie ty widzisz ten statek? Ja widzę tylko słońce.
No tu jest statek obok nas.
Co? Ja nie widzę nic znowu. Ale, ty, ale to dobrze, bo patrz. Ja, to, ja przez to, że nie widzę tekstur.
No nie gadaj, że nam, że, że nam wyciągniesz, kurde, przez ścianę beczkę. No przeszedł przez ścianę, jaki czarodziej. Dobra, szukaj diesla.
Ty, tu jest taka, tu jest taka wesoła beczka, może to ona chce iść, a nie pusta. No weź mnie nie wyprzedzaj, ja pierwszy idę tu szukałem, a ty mi się tu wrąbałeś.
O, jest diesel, bierz. Całe wlejesz.
Gdzie?
Tu bierz.
O, ja też mam trzydzieści jeden litrów.
Dobra.
To bierzemy dwie.
Bierzemy dwie, w sumie turlać będzie szybciej. To jest pięćdziesiąt coś, ale będziemy mieli diesla, ty.
No osiemdziesiąt litrów.
Kurde, matematyk. Weź zatankuj, a ja idę zobaczyć jeszcze, czy nie ma więcej. Jak ten, to będziemy mieli przynajmniej pełny bak.
Tankowane jest. Koła nowe mamy. Są, są koła nowe.
Dru dru drugą beczkę wlewasz?
Nowe paliwo jest też nowe paliwo.
Nowe paliwo.
No, no wszystko nowe, elegancko.
Nowe koła. A drugą beczkę wlewasz, czy co?
Podoba się. Nówkę, tak. Nowy zbiornik mamy.
To wszystko nówka.
To mnie się podoba. Eleganckie.
Jestem zadowolony. Ile?
Jestem zadowolony.
Nice.
Tutaj taką nówkę mam. To nie jest byle co.
dziewięć siedem na dziesięć litrów. E, to nie trzeba.
No to full.
To chcesz jechać? Ty, królik, szybko.
Dobra, tylko czekaj. Gdzie?
Słyszałem królika krzyczącego.
O kurde.
Pakuj się i uciekamy. Zatankowałeś?
Ta.
Jedź. O, schowek.
Czekaj, w którą stronę? Tą.
Ble... Cholera.
W prawo chyba.
Ty nie, nie, co, co, jak przez ścianę ty jedziesz?
No ja nic nie widzę.
Ty przejechałeś przez ścianę?
Nie.
A stoisz w miejscu?
Chyba. Ta.
Cofnij się, do tyłu, do tyłu.
Kur...
Statek przed nami, wjechałeś w statek. No tu i w prawo. Z, m, jeszcze lekko w prawo.
Musisz mi mówić, bo ja nic nie widzę.
Jeszcze lekko. Jeszcze. Jeszcze w prawo. Dobra. Gdzieś tak jedź, powinniśmy trafić na drogę. Znaczy w lewo lekko. A nie, czekaj, droga przed nami jest, okej. W prawo, w prawo. Yy, widzisz drogę, prawda?
Widzę, ale nie mogę skręcić.
<laughs> Ej, przynajmniej się nie przewracamy na bok.
Kurde. Dawaj, dawaj. Ty mam, mamy, co to, co jest? Ty. My mamy, kurde, na prędkościomierz czy zegarek tutaj, bo ja kurde <laughs> myślę.
Gdzie?
No tu pa, zegarek mamy.
Ty bez kitu, what the fuck?
<laughs> Kurde, co jest grane?
<laughs> Ty, to jest, to jest prędko, to jest prędkościomierz i zegarek w, w jednym.
Czemu ten czas tak leci? Przenosimy się w czasie.
Ty, ale który, czekaj.
Tak, te minuty. To się przenosimy w czasie.
Ale które to jest od prędkości w takim razie?
To, co się najszybciej kręci.
Aha. Kurde. Jedziemy. Po jaki żółty piasek.
Kurwa, żółte to ja mam teraz spodnie tak rzuca.
<laughs> Pia piasek premium.
Panie.
Ty, coś tam jest przed nami.
Ło, a mi podbiło coś.
Dawaj, musimy szukać y, tych.
Ej, skaczę!
Nie skacz! Już? Git?
Rzucam.
Ty może daj mi kierować. O, wjechałeś w kamień. Kurde, dobra.
Ej, ty musisz kierować, bo mi rzuca.
O, dawaj kierow kierownicę, gościu.
Ej, co, coś mi wypadło, co to?
Dawaj kierownicę, kurde, bo jeździć nie umiesz. Samochód rozbijasz. Nawet jeśli to znajdziemy nowe.
No popatrz w lusterko, czy nic nie jedzie. Co ty, jak ty się włączasz do ruchu, ty?
No, jak mam patrzeć na lusterkę, jak mamy, kurde, post-apo samochód?
No to nie wiem, rękę wystaw, że skręca. Tak opa, tak.
Nie, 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 nie pamiętam, którym się rękę wystawiało. Którym się rękę wrzucało, wystawiało?
Masz ramię, łokieć i rękę wystawiasz.
No ale jest, nie mogę, dobra. Co się stało? Jak ja umarłem?
Czemu?
Jak?
Co?
Jak ja umarłem? No nie róbcie mi tego, no. Jak?
Ej, bo auto samo jedzie, kurde.
Ty, może ja głodny byłem. <laughs> Moje ciało co robi?
No weź to wyciągnij teraz, jest truchło, bo obsuje. No.
<laughs> Ej, bo sam...
Co jest?
samochód nam lata.
Czekaj, może <laughs> mi się uda.
Noga wystaje przez dach, czaisz? Weź ty tak nie umieraj znienacka, bo wszystko psujesz.
<laughs> To nie moja wina, że umarłem z nienacka, kurde. Ej, wezmę swo swoją broń.
Dobra, jedziemy, bo tu...
No ale z tym ciałem się nie będzie dało. Stary, wiesz jak to ciało leży? Wiesz co ja widzę, jak siedzę na miejscu kierowcy? Wypiętą dupę.
<laughs> Masz, masz wyspę z palmą prawie.
Gościu, nie, mo nie mogę po prostu.
Dobrze, że kupy nie robi, byś miał wtedy wyspę z palmą, a tak to masz samą wyspę.
Ech, jak to wyciągnąć?
Dobra, trzeba, trzeba jechać, bo to nie ma, nie ma co czasu tracić.
Ale nie mam jak jechać.